Witam serdecznie wszystkie dziewiątki numerologiczne na czytaniu horoskopu ogólnego na wrzesień. Troszkę inny rozkład kart, kochani. Oczywiście każdą kartę omówię, także zachęcam Was do wysłuchania. No i co by nie przedłużając, zacznijmy interpretację. Pierwsza karta, Sprawiedliwość, to jest taka ogólna energia dla Was, no i też dla mnie, bo również jestem dziewiątką. To jest taka ogólna energia na ten miesiąc. Sprawiedliwość to jest wszelkiego rodzaju rozliczenia. To są wszelkiego rodzaju sprawy formalne, papierkowe, urzędowe, rozprawy sądowe. Także pewne rzeczy będą się wyjaśniać. Dziewiątki będą się rozliczać. Czy to z przeszłością, czy z teraźniejszością, czy z konkretnymi osobami, czy z instytucjami. To jest dla Was, kochani, taka energia na ten wrzesień, że po prostu, co by się pięknie z całym cyklem komponowało, dlatego że dziewiąty miesiąc, to jest, no dziewiątka to jest koniec pewnego cyklu, pewnego etapu, także to rozliczenie pięknie się tutaj wpasowuje. Dalej mamy cztery karty, po karcie na każdy tydzień miesiąca. No i już, kochani, Wam mówię, co tutaj widzimy. Pierwszy tydzień mamy dwójkę buław i to by tutaj było takie wahanie, czy się rozliczyć, czy nie. To jest takie zawieszenie, to jest takie balansowanie. Zobaczcie, ta pani tutaj, ona balansuje na linie i ona ma nadzieję, że nie spadnie, a jak spadnie, to nic sobie nie zrobi, ale to jest właśnie takie zrobić ten krok, czy nie zrobić tego kroku. Także tutaj, kochani, będą Wam towarzyszyły takie emocje, czy się rozliczyć z kimś, czy zacząć załatwiać tą sprawę. Także tutaj pewne wahania. Natomiast w drugim tygodniu, no ja się już szczerze mówiąc nie mogę doczekać, bo mamy asa buław. As buław to są nowe początki, kochani. To są początki nowe zawodowe, to są nowe miłości, nowe romanse, podróże, nowe projekty, w ogóle nowe działania, tak? Także no cóż ja mogę więcej tutaj powiedzieć. Idzie do nas coś nowego i warto się na to otworzyć, dlatego warto przestać się wahać, porozliczać to, co jest niepotrzebne, żeby nie zaburzyć tej nowej energii, żeby ona mogła do nas przyjść i żebyśmy my mogli ją przyjąć, bo wahając się bez wcześniejszego rozliczenia, Ona może przyjść, ale my możemy jej nie odczuć, bo cały czas będziemy stać na tej linie i nie zauważymy, jak ta pałka do nas tutaj przyjdzie po prostu. A ona jest, naprawdę zwiastuje obiecujące wydarzenia i sytuacje. W kolejnym tygodniu trzeba uważać na kogoś nieuczciwego i tutaj to by się łączyło tutaj z tą kartą czwórki monet. Mamy siódemkę mieczy i czwórkę monet, czyli wycofaj się, nie dawaj wszystkiego, co masz tej osobie, bo ta osoba to wykorzysta. Także tutaj, kochani, trzeba uważać, zarówno jeżeli chodzi o sferę finansową, także tak, nie pożyczamy pieniędzy, bo one mogą nigdy do nas nie wrócić. Nie inwestuj pieniędzy w coś nowego, jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, bądź zbadaj ten grunt pod każdym możliwym formalnym kątem, bo to jest ktoś, kto może wykorzystać Twoje środki, może wykorzystać Twoje pomysły, może wykorzystać Ciebie. Także, kochani, uważajcie na tego złodzieja. To jest też taka informacja z tą czwórką monet, że i z tym złodziejem w siódemce mieczy, że sprawiedliwości może stać się zadość. Także jeżeli wcześniej była w zawieszeniu jakaś sprawa, to ona ma szansę się w tym miesiącu wyjaśnić i ktoś może ponieść konsekwencje, a Wy możecie odzyskać to, co Wasze. Dalej mamy tutaj kartę Radę i tutaj jest siódemka kielichów. Jako rada to ta karta mówi mi o tym, że teraz można sobie wybierać i przebierać, tak? Tylko żeby też się w tym nie zakopać. Tutaj ostrożnie. Jeżeli macie kilka opcji do wyboru, to może być kilka miejsc pracy, to może być kilka jakichś innych ofert. Nie wiem, kupujecie auto i nie możecie zdecydować pomiędzy jednym a drugim. Albo macie w swoim otoczeniu kilka osób, które są Wami zainteresowane i też nie do końca wiecie, co robić, bo to jest jakaś iluzja. Idealizujemy wszystko, co mamy i nie do końca potrafimy podjąć decyzję. Dlatego tutaj jako rada ja czytam tą kartę jako po prostu idź za głosem serca. Nie analizuj, nie myśl przesadnie, nie ubieraj wszystkiego w piękne szaty, bo naprawdę ciężko będzie się zdecydować. Pomimo tego, że masz szansę wyboru pewnie taką, jakiej nikt inny nie dostał, bo no, pewnie mało kto ma bardzo dużo opcji do wyboru, na przykład wybierać z kilku miejsc pracy.
Także tutaj owszem, zostaw sobie czas na przemyślenie wszystkiego, ale też nie przesadzaj w tym, tak? Też taka rada, żeby te opcje posprawdzać również pod kątem formalnym, bo też nie wszystko złoto, co się świeci. To też o tym mówi ta karta, tak? No te wszystkie kielichy tutaj, one są piękne i tak naprawdę można brać każdy, ale czy wiemy, co jest w środku? Dlatego, kochani, rozważnie sprawdzajcie, żeby nikt Wam nie zrobił kuku po prostu. Tutaj w przestrodze mamy rycerza kielichów. To jest osoba bardzo emocjonalna, to jest osoba, która będzie szła do Was z uczuciami, będzie do Was szła z zainteresowaniem, ale mamy tutaj tego asa buław, mamy siódemkę mieczy i mamy czwórkę monet, a rycerz monet to jest też osoba z przeszłości, to jest ktoś powracający do nas z przeszłości i może Was łączyć czysto fizyczna relacja. I Wy możecie nie być pewni, czego ta osoba od Was chce. Ona może powodować u Was pewne rozchwianie takie emocjonalne. Możecie się zacząć zastanawiać, a może, a jednak, a po co on wrócił i tak dalej. I pomimo tego, że Wy jesteście rozliczeni z tą osobą i ona się nagle pojawia, macie mętlik w głowie. Nie wiecie, co robić. I możecie spróbować budować to od nowa, dawać sobie kolejną szansę, ale ostatecznie ta osoba Was wykorzysta. Tej osobie chodzi tylko o to, żeby spełnić swoje potrzeby, żeby zaspokoić je zwyczajnie. Także uważajcie, nie bądźcie tacy otwarci, no chyba że Wam to pasuje oczywiście, bo tutaj jest romans, jest fizyczność, jak najbardziej, ale to będzie tylko to. Tu nie będzie żadnych emocji, tu nie będzie odnawiania relacji, tu nie będzie budowania wspólnej przyszłości, tu będzie układ, po prostu. Ty mi coś i ja tobie coś. I to coś fizycznego. Także kochani, jeżeli nie macie siły na takie sytuacje, jeżeli wolicie iść w nowe, bo to nowe do Was idzie, to rozliczcie się z tym, co stare. Nie wpuszczajcie tego do swojego życia. Mówię, chyba że Wam to po prostu pasuje. Także tak, kochani, tutaj to wygląda ogólnie, jeżeli chodzi o relacje. A teraz jeszcze wyciągnęłam kartę anielską, także zobaczmy, co mają dla nas do powiedzenia anioły. Nie przestawaj, kurczę, ale fajnie. Słuchajcie, wychodzi na to, anioły mówią nam, że Wszystko, co robimy i ta nasza intuicja, która nam podpowiada, bo to jest też intuicja, moi drodzy, dla mnie, która pozwala na to, żeby każdy z tych kielichów gdzieś tam obejrzeć pod takim kątem, który jest dla innych niewidoczny i wtedy zdecydować, co jest dla nas najlepsze. Także dla mnie to jest taka karta, żeby nie przestawać kierować się swoją intuicją, że to, co robimy, robimy dobrze, że to, że chcemy się otworzyć na nowe, jest ok, że to, że się rozliczamy z przeszłością, jest ok, że w ogóle się rozliczamy, jest ok. Także pozostaje nam, kochani, tylko tyle i aż tyle, żeby utrzymać tą wspaniałą energię, nie dopuszczać do siebie ludzi, którzy będą próbowali nam zmącić ten spokój, będą próbowali nas oszukać, ale myślę, że my jako dziewiątki, mając taką intuicję, nikt nie jest w stanie nam zrobić krzywdy. A nawet jeżeli to już o tym wiemy i będziemy się przed tym bronić. Także kochani, jeszcze jedna informacja od aniołów w tej karcie jest taka, żeby nie przestawać myśleć pozytywnie, bo to jest coś, co nam się należy, to nowe po prostu. I anioły to wiedzą, dlatego stawiają to na naszej drodze i może to jest jakaś próba od nich. Być może to jest jakiś test, który musimy przejść, żeby sprawdzić, czy jesteśmy gotowi na to nowe. Także tak, moi drodzy, to wygląda dla dziewiątek. Jestem bardzo ciekawa Waszych weryfikacji i Waszych wiadomości. Także dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie, za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Pa, pa.